Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do Ewangelii Mateusza, do szóstego rozdziału od szesnastego do osiemnastego wersetu, które brzmią tak. W czasie postu nie przybierajcie ponurej miny, jak to czynią obłudnicy. Wykrzywiają oni swoje twarze, aby ludziom pokazać, że poszczą. Zapewniam was, odbierają swoją całą zapłatę. Ale ty, gdy pościsz, namaść swoją głowę i umyj twarz. To nie ludzie mają wiedzieć, że pościsz, lecz twój Ojciec, który jest w ukryciu. A twój Ojciec, który widzi również to, co ukryte, odpłaci tobie. W naszym zborze w tym tygodniu, w poniedziałek rozpoczynamy tydzień postu i modlitwy, w których chcemy się skupić na Chrystusie, wspólnocie i ewangelizacji. W tych trzech obszarach będziemy wołać do Boga, prosić o mądrość i Boże prowadzenie. Pastor John Piper powiedział kiedyś tak: nasza dusza jest wypchana małymi rzeczami i tam nie ma miejsca dla wielkich. Dlatego jako Kościół potrzebujemy właśnie takiego czasu, kiedy będziemy pościć, kiedy będziemy usuwać ze swoich dusz, wypychać te małe rzeczy, które, z którymi skupiamy się na co dzień i pozwalać na to, aby te wielkie rzeczy, które Bóg ma przygotowane dla nas, znalazły miejsce w naszych sercach. Pan Jezus w tym fragmencie Bożego Słowa, który przeczytaliśmy, mówił: gdy pościcie, nie stawajcie się smutni jak obłudnicy. W innych tłumaczeniach jest: a gdy pościcie. I nie jest tam napisane jeśli pościcie, ale gdy pościcie. Chce Pan Jezus podkreślić to, że post jest czymś normalnym w życiu chrześcijanina. Pan Jezus powiedział to do swoich uczniów i mówi to do nas, naśladowców, którzy żyjemy w dwa tysiące czwartym roku. Pan Jezus mówi o tym, żebyśmy nie stawali się jak obłudnicy, jako hipokryci, którzy, co, którzy coś udają, którzy są aktorami. Pan Jezus chce, żeby to było coś szczerego, wypływającego z naszego serca i nie mamy tego robić na pokaz, bo ktoś nas zachęcił, bo ktoś powiedział, że teraz jest post, bo teraz trzeba to zrobić, ale po prostu to ma to wynikać ma z potrzeby naszego serca i to ma być post, który jest miły Bogu, post, w którym Bóg będzie namaszczał nas, post, w którym Bóg będzie dotykał nas, post, który ma przygotować nas na nowe namaszczenie Ducha Świętego, post, który ma być czasem, w którym będziemy poszukiwać wskazówki i odpowiedzi od Boga dla naszego osobistego życia, jak i dla życia Kościoła. Ten post to również czas, w którym chcemy wyrazić Bogu wdzięczność za to, co już zrobił w naszym życiu i w naszej wspólnocie. Post jest wspaniałym darem, który pozwala nam ucztować z naszym Bogiem w takiej bliskiej społeczności. A więc post w życiu chrześcijanina jest rzeczą normalną i musimy też pamiętać o jednej rzeczy, że sam post nie zbliża do Boga, wiara zbliża do Boga i nasza społeczność z Bogiem. A więc jeżeli dzisiaj y, chciałbyś się przyłączyć do naszego postu, to zapraszam Ciebie do tego, żebyś skorzystał z tego wspaniałego daru obcowania, ucztowania z naszym Bogiem, z naszym Stwórcą poprzez bycie w takiej społeczności modlitwy, spędzania czasu i oddawania wdzięczności Bogu za wszystko, co czyni w naszym życiu. Radości w Panu. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.